Witam Was wszystkich na moim kanale. Na najlepszym o malowaniu, zarabianiu i pięknym, kreatywnym życiu kanale na YouTube. Spojrzę na zegar, zaczynamy. W tym odcinku, w tym nagraniu chcę Wam pokazać jeszcze, mam taki niedosyt po wczorajszym dniu, kiedy nagrałem tę część, kiedy kładłem złoto, ten szlagmetal na obrazie. I źle ustawiłem lampę, bardzo mi to nie fajnie to wyszło i na pewno Wam powtórzę to nagranie, znaczy takim pokazywaniem, jak kładę ten szlagmetal, to złoto na płótno. Natomiast dzisiaj wrócę do tej abstrakcji, bo tak jak powiedziałem, chcę Was jak najbardziej pobudzić do tego, żebyście chwycili za pędzle. Może będę takim pionierem w tym i takim orędownikiem, tym animatorem, <laughs> żebyście właśnie chwytali, malowali i cieszyli się tym, bo mi to sprawia ogromną radość i po prostu jestem tak nakręcony, żeby tutaj po prostu nie wiedziałem, że tak się z tym YouTube'em zaprzyjaźnię i tak będę chciał tu często przed wami się pokazywać. Ale powiedziałem, będę malował to, co wymaluję, co powstaje w mojej pracowni, to będę wam pokazywał. Tu mam w takim słoiczku, rozpuściłem parę grudek amoniaku, tego kwaśnego węglanu amonu, tak się to nazywa fachowo, taka nazwa chemiczna tego. I tu przy takiego rodzaju obrazach ten kolor, którym jest ta pozłota, który chcę tam oksydować w różny sposób. Nie jest tak, że zawsze chcę, żeby on był jakoś tam prawie, że nie skażony jakimś tam, żeby on po prostu świecił tym złotem. Chcę, żeby niektóre partie, ta na przykład plama, chciałbym, żeby ona była jakoś głębsza, co się zaczęło z nią dziać, dlatego spróbuję tutaj na waszych oczach, mam nadzieję, bo żółć wołowa mi tam nie bardzo teraz, spróbuję go, to jest po prostu taki roztworek podziałać, zobaczymy, żebyście zobaczyli, co tu się będzie zaraz działo na tym fragmencie, to sobie gdzieś tam podotykam tylko tym. No i tu chcę, żeby po prostu ten no nie odpowiadało mi to w ten sposób, dlatego tu nałożyłem i dalej sobie będę kontynuował malowanie. Co mi jeszcze radzi w tym obrazie? Każdy obraz, jeżeli jest tak bardzo naciupany, taki bardzo drobnych plamek, to też jest niedobre do obrazu, bo się robi taka serwetka, taka dekoracja jakaś tam, po prostu taka mozaika. Obraz jest fajny, jeżeli jest zróżnicowanie i w barwach, natężeniu, nasyceniu, w jasności tego koloru. To buduje przestrzeń, to buduje nam obraz, natomiast też wielkości plam. Zauważyliście to, no nie wiem, jeżeli namaluję drzewa, tam jak przy pejzażu, i naciupciam tych plameczek, no to musiałbym, no nie jestem impresjonistą, czy tam puentylistą, czy tam kropeczkami będę ten obraz budował, tylko raczej będę budował go właśnie w ten sposób. Widzicie, już tam coś się zaczyna tutaj, zaczyna ten spływać, ale już tam zaczyna coś się dziać w tym. Jak będę też tam jeszcze dotykał tego. O. Widzicie? Będziecie obserwować sobie na tym fragmencie. Jeszcze bym też chciał. To jest za mocno. I będę sobie tym, o, parę miejsc nadam temu kierunek jakiś. Niech to sobie tam działa. A ja się biorę do malowania do dalszego. I mówię, kolor buduję, ale też jak nałożę tutaj plamę jednorodną, to też robi się płaska, tak? Trzeba zbudować, szukać jakichś niuansów, szukać tych różnic, żeby ten obraz powstał, zbudował nam tą przestrzeń tego obrazu. Nawet jeżeli to jest właśnie taka abstrakcja, że to jest, czy mogą się pojawić gdzieś ciemniejsze miejsca, zawsze tam przy tym. Zależy też od tego, jaki efekt chcę uzyskać, tak? Pokażę, jak taką głębię się będzie budowało właśnie w ten sposób, że tu nakładasz raz mocniej, raz, żeby to nie było płaskie, po prostu płaskie to od razu nam zrobi to nieciekawy. Akurat wziąłem jakiś miękki pędzelek miałem, aha, bo miałem do tego. Nie szczeciniaczek, tylko mięciutki. Tu bym chciał też ustawić kolorystykę tego obrazu. Nie może być tak, żeby czerwień, która no, z tą zielenią jest bardzo kontrastowa i nawet tu nie są partie, które wchodzą w róż, to nie może tak być. Dla mnie to jest zbyt surowe. Przy tej zestawie tego, a ta zieleń mi fajnie tutaj, jeszcze to są te fajne przeciery się porobiły. Gdzieś tam spod wodu ten niebieski, który był poprzednio, tutaj wychodzi. I on się, chyba będę musiał przyspieszyć trochę w sensie tego, widzę, że to jest trochę szmatką. Widzicie, tu już jakiś inny kolor się robi na tym metalu. I jeszcze pomoczę, o, zaczyna świecić, zaczyna się ciepły robić ten szlagmetal. Ta pozłotka i ona będzie tutaj mi po prostu jako kolejny kolor dodałem go do palety mojego obrazu, tak? I w ten sposób będę ten. Dlatego ustawię sobie parę podstawowych tych. Chcę, żeby ten dominował w nim ten żółto, taki rozjaśniony żółty, zieleń. Będzie tak sobie kontrastowała tam ta gra zieleni z żółtą, to będzie ta dominująca te dwie plany jak gdyby tej centralnej części obrazu. I tutaj ten niebieski jeszcze złamię go ocieplę, czyli dodam jakiegoś tam karminu, zrobię tam, żeby to nie był taki i też nie był płaski. Pobawię się z tym. Zobaczymy też, co mi tu wyjdzie w tym złocie, żeby tutaj też ta relacja jakaś była fajna. No i tutaj ten czerwień. I oczywiście dodam jakieś większe płaszczyzny, gdzieś może tutaj przetarcia zrobię, żeby po prostu ten obraz był ciekawszy, nie tylko ciekawy, że tak powiem, w fakturze, ale też był w tych planach. Jeżeli to jest abstrakcja, to nie znaczy wcale, że Że to ma być, mówię, każdy się doszuka tej treści jakiejś swojej, natomiast żeby to nie było takie, że parę plam. Ale żeby coś tam się w nim działo, żeby z takiej jak gdyby nierealnej rzeczywistości tej obrazu coś była jakaś sugestia czegoś, że tam mogłoby to być, nie wiem, fragmentem jakiejś naprawdę, nie wiem, kosmicznej rzeczywistości albo jakiejś gdzieś tam istniejącej, no nie wiem, pewnie nie zawsze abstrakcją. Wiecie, o czym mówię, po prostu żeby to jakiś sens, jakiś, nawet w tym nieokreślonym, nierealnych kształtach, nierealnych temacie tego obrazu, żeby tam odszukać fajną jakąś tam przestrzeń, fajną zabawę tym kolorem. Teraz tak, do roboty. Pierwsza rzecz, ten czerwień miałem to na początku zrobić i znowu zaczynam gadać. Dzisiaj się zastanawiałem, co wam w ogóle opowiadać tutaj, czy może opowiadać o sobie, o tym, jak tam, co w życiu robiłem, czym się tam zajmowałem, czy po prostu mówić tylko o kolorach i o tym. To jest, zauważam u siebie takie, i pewnie u was też zauważacie to u siebie, w zależności od tego. O, i tu jest już bliższy ten kolor, jak ten karmin. To zestawienie już mi bardziej pasuje. On jest taki ceglany, ten jest taki bardziej cynobrowy. Ten właśnie to jest cynober. Taki kolor, taki bliższy cegle, a nie wiśni na przykład, czy jakiejś tego, no. I te wszystkie czerwienie, mówię, to będą gdzieś tam do jakichś tam mniejszych plamek to będzie zmierzać. Jakiś taki wąs tam się skończy czymś tam, gdzieś tam przejdzie w jakimś, ale tu się jakiś może też pojawiać. Gdzieś tam razem z tym, tu już w sąsiedztwie tego. No a tu będzie gdzieś duże plamy, większe plamki tego, żeby jakieś, żeby to nie było po prostu takie naciupciane takich plameczek, plamiontek, plamieniek. <laughs> Jakby tam je to jeszcze odmienić. No. I to też nie może być, że tak powiem, jednorodne, żeby to nie było płaskie. To musi być też jakoś tam wysmakowane, ciemniejsze, jaśniejsze. Tu będę dodawał jakieś tam, no ale ten róż mi tu zupełnie nie siedział, dlatego pozastępuję go. Za chwilę dodam też w tej budowie mojego obrazu, ja nie powinienem was tego uczyć, tam używania tej konturówki, żeby tam, ale mi to w tych plamach moich troszeczkę tam ułatwi życie i powinienem też to teraz odejść, zobaczyć i tam wrócić do tego, podejść bliżej, zobaczyć, jak to się te plany zmieniają i jak położę coś tam innego.
Czerń, to w ogóle generalna zasada, mieszamy na palecie, nie używamy koloru prosto z tuby. Jeżeli on ma być na przykład, podoba Wam się kolor z tuby, no bo są takie kolory, których ja już Wam opowiadałem, że mamy te podstawowe barwy, mamy te, czyli tą czerwień, niebieski i żółty. Natomiast są takie barwy, których no, są, oprócz tego są te kolory neutralne, czyli czerń i biel. I właściwie podstawowe kolory to są takie, tak jakbym miał komuś wytłumaczyć, nie wiem, kto zupełnie, nie wiem, z obcej planety, kto w ogóle nie miał kontaktu z kolorem, nie wiem, może na przykład dla ufoludków świat, oni tam mają na przykład czarno-biały, tak? I jakby miało powiedzieć o kolorach i wytłumaczyć, to podstawowe kolory nie można uzyskać jak gdyby mieszając dwa inne. Wszystkie pozostałe kolory można uzyskać mieszając, no z wyjątkiem takich oczywiście wyjątków jest parę, no na przykład nie uzyskamy, nie mówimy tu o jakichś barwach fluorescencyjnych, tego takiej, wiecie, takie żarowiaste, no bo to też nie można pomieszać, nie wiem, żółtej z białą i będzie świecić od razu, tak? Jakaś fluorescencja. Nie mówimy o takich farbach fluorescencyjnych, czy jakichś innych, czy takich jakichś tam kolorach, które, czy koloru, nawet koloru światła. Bo ja mówiłem, właśnie muszę sprawdzić, czy ja wam opowiadałem na tych moich filmikach o, bo też jest parę takich tematów, które mnie zajmują w malowaniu i nie tylko w malowaniu, ale w ogóle w malarstwie i w takim moim życiu. Jak na przykład, jak wam kiedyś pewnie mówiłem, czy czerń jest kolorem, czy nie? Moim zdaniem jest. Natomiast nie jest barwą, bo nie mam na przykład, ja tak rozumiem, barwę jak światło, jako światło. Czerń występuje tylko jako kolor w tej relacji tej substraktywnej, czyli tej materii farby, tak? Tego substancji, jako substancji, czyli kolor farby, kolor ściany, kolor sukienki, kolor koszuli, czegoś tam, nie wiem, kolor naczynia, pędzla, nie wiem, czegokolwiek. Natomiast jako światła nie ma czarnego światła. <laughs> Cezary Pazura w jakimś tam numerze coś mówił, że gdyby wymyślił czarne światło, to pewnie by miliony zarobił w jakimś tam swoim sketchu. Natomiast, tak jak powiedziałem, są takie tematy, które mnie ten... Dlatego mówię, że w tym moim, wracając do moich baranów, do koloru, to są kolory te podstawowe, których nie można namieszać. Ale są, o widzicie? Popatrzcie, tu niby jest jakaś jedna plama, ale tu już jest, zaczynam się bawić tymi niuansami i już tu sobie buduję jakiś tam, czy jakby taka mgiełka się robi. Ktoś by pomyślał, oglądając to, że tam coś tam, może jakiś tam za tą białą, tutaj tą biało-żółtą plamą, która jeszcze też nie jest skonkretyzowana, ale tutaj już zaczyna z tą drugą się tu coś dziać, to coś tutaj będę... Teraz sobie O, tak jak tam wypełniałem sobie jakieś światełka, kładłem, to sobie tutaj jakieś drobiazgi pododaję i to mi też zbuduje tutaj tę relację, tą przestrzeń. I na takim fragmenciku, o już tutaj coś się ciekawego zaczyna z tym dziać. A przy okazji sobie kontur dodam. Tu na tym, tu troszeczkę rozbielę go i już w drugą część przechodzę do tego i o, i z tym znowu ta czerwień będzie tutaj miała swoją jednym namoczeniem i będzie wychodziła, o, trochę przesadziłem oczywiście jak zawsze, ale no i mam tą czerwień tutaj wyjściową, której zacząłem. I w ten sposób. Słuchajcie, bawcie się tym, bawcie, mieszajcie, nie bójcie się, dlatego pokazuję wam na razie te wszystkie moje obrazy powstają techniką akrylową, natomiast zacznę już tym, bo akryl, mówię, zaczynasz malować, pomalujesz sobie godzinkę, już coś tam zaczynają brudy się, paleta się pobrudzi, zaczynasz, już tracisz wątek jak gdyby z tym malowaniem i mówisz, nie, odchodzę od tego, co tam z moim oksydacją, odchodzę i tego, ale za godzinkę odpoczniesz sobie, nie wiem, wypijesz herbatę, czy tam coś zrobisz innego, jakiś inną rzecz i już będziesz mógł, czy mogła wrócić i malować dalej. A z olejem już tak nie jest, bo jak już się przybrudzi, coś tam się spieprzy w oleju, to trzeba odczekać, aż te farby przeschną. No można też szmatą zetrzeć, nie? I zacząć jak gdyby na nowo, ale to już nie jest, już ta płótno, już ta powierzchnia obrazu już nie jest taka świeża, taka, jak to powiedzieć, no świeża, no, taka jak na początku naszego malowania, kiedy siadamy do kolejnego malowania na przykład akrylem. Wszystkie partie są przeschły, jest, można kłaść, co prawda mówię, tak jak powiedziałem, że w akrylu nie można moim zdaniem tak nakładać, nie zawsze, chyba że wy malujecie jakimiś lepszymi, może macie inne na to. A to też będziemy sobie o tym opowiadali, widzenie tej kwestii. No i takie są właśnie kwestie, właśnie wracając do tego, o czym chciałem powiedzieć, czyli co tutaj, o czym wam opowiadać, czy tylko o malowaniu, czy jeszcze wplatać w to jakieś historię z mojego życia, może coś tam. Ja na przykład sobie dzisiaj tak myślałem, <laughs> już się niektórzy śmieją, tak, myślę nieraz, <laughs> że w tym życiu naszym jest paru rzeczy się pozbyłem, które mi dały, o i tutaj sobie teraz smakuję takimi, no, coś fajnego trafiłem, kolorek fajny tu trafiłem i już można w tą stronę pójść. Będzie blisko tego, o i gdzieś tutaj się może wyświetlić tutaj między tymi, gdzieś pójdę w tym kierunku. Że jest w tym naszym życiu coś takiego, że zajmuje nas jakaś nasza działalność, robimy to, co robimy. Ja na przykład przez większość życia różne inne rzeczy robiłem, jakieś projektowanie, jakieś tam wydawnictwa, jakieś agencjach reklamowych, coś tam.
Ale popatrzcie, i po jakimś tam czasie odnajduję, znowu wracam do źródeł, bo przecież malować już tam zacząłem w podstawówce, później szkoła średnia, bo też liceum plastyczne kończyłem w Opolu. Później tam jakaś związana z tym szkoła maturalna, bo żeby do wojska uciec przed wojskiem, to w takiej szkole się znalazłem, gdzie się uczyłem fotografii i filmu amatorskiego w takim studium kulturalno-oświatowym też w Opolu. Zresztą pozdrawiam wszystkich i kolegów, i koleżanki z liceum, i koleżanki i kolegów ze studium, z KO. I te moje drogi tak się układały, ale proszę, na stare lata. I były takie okresy, że tam więcej było malowania, więcej takiego tej pasji takiej z tego trzeba, ale jednak młodość tam się rządziła innymi prawami, tu chciała, poza tym życie, trzeba było zarabiać i tak dalej. A kiedy już teraz już w miarę sytuacja jest ustabilizowana i jakoś tam sobie w tym życiu radzę, bo się pozbyłem pewnych rzeczy, tak, do których was też będę zachęcał, to wróciłem do tego, co właściwie powinienem robić stale i pewnie gdybym to robił od czasu tam liceum, studiów i dalej malował, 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 to pewnie już bym nie malował w ten sposób, bym zupełnie jakoś gdzieś był w innym miejscu. I może już bym nie miał z wami takiego kontaktu, może dlatego takiego dobrego, jak teraz mi się wydaje, że mam. Natomiast jeszcze wrzucę, zaraz, nie, które zacząłem? Jeszcze wrzucę tą jedną rzecz. Widzę, że ta nie bardzo mi poszło w jasną stronę. Tu gdzieś mam jeszcze taką żółć wołową. Mam nadzieję, że tutaj mi teraz na ten amoniaczek troszeczkę... To może... Myślałem, że zobaczycie na tym, on mi trochę wypala tutaj, widzę czarne prześwity się robią na tym. A nie tego, nie. Teraz nawalę tutaj to glina. Myślałem, że zobaczycie ten efekt, no. Tu fajne rzeczy się robiły, ale... Dobrze, zrobię jeszcze dzisiaj jeden ten odcineczek z tym. Teraz próbuję jeszcze parę fajnych tych kreseczek, tu już mniej więcej mówię, tą czerwień, aha, jeszcze tą czerwień skończę. I widzicie, przy malowaniu gadam, zacząłem znowu temat o sobie, teraz znowu wracam do malowania i tak będę, no, może to jest zachętą do tego, żebyście mnie oglądali, bo wtedy będziecie wiedzieli ciąg dalszy, zawsze tam to opowiadanie jakoś tam nie taką czerwień mi chodziło. Jakoś będę kontynuował to opowiadanie, dlatego tak sobie będę opowiadał i opowiadał i gawędził. Troszeczkę, no, tu jakiś będę się bawił też z tym, jak to się można bawić. Bawić się malowaniem. Można się bawić malowaniem, bo to jest fajna zabawa.
Tak bardzo lubię obserwować. O, właśnie do tego chciałem też nawiązać, że w każdej twórczości, czy w każdym działaniu, jak odnajdziemy w sobie taką pasję, taką dziecka, tej wrażliwości, bo nas to jest zabijane. Razem z tym myśleniem, które nałożę. Powtarzam zawsze, cieszcie się tą chwilą obecną, tym teraz, tym nie będzie nic lepszego w życiu, nie spotka was nic innego niż to teraz. Nie bójcie się, człowiek 90% swojej aktywności umysłu to kieruje na to, żeby na przyszłość i przeszłość. Tylko tam wyliczyli jacyś naukowcy, oczywiście amerykańscy, że o tym, co się w chwili obecnej dzieje, to tylko 9% tego, co się teraz dzieje z nami, to o tym myślimy. Takie wiecie, mnie zajmują takie tematy, bo kurczę, ja się pozbyłem tego, ten hałasujący umysł, wszystko, co jest jak gdyby poza umysłem, nie traktujcie swoich myśli zbyt poważnie. Jak będziecie je traktować poważnie, to będziecie się martwić, będziecie cierpieć, będzie was bolało, będzie po prostu wszystko najgorsze. Będziecie myśleć o rachunkach niezapłaconych, będziecie myśleć o tym, jakichś egzaminach, o jakichś rozmowach, o jakichś negocjacjach, we wszystkim to będzie, w biznesie, we wszystkim odnajdziecie ten hałasujący umysł, jak się tego pozbędziecie, nie wiem, spróbujcie medytować, ja wam też będę próbował pokazywać metody różne, fajne ćwiczenia i tak dalej. Natomiast nie myślcie poważnie, nie traktujcie tego poważnie. Wszystko, co jest, kiedy los wam sprzyja, to zauważcie, jak wygracie coś. Tam nie ma dostępu umysł, nie wiem, na przykład w lotto, czy w jakiejś grze. Wszystkie te takie wydarzenia w waszym życiu, które się, takie wow, to wszystko jest poza umysłem, to wszystko sprawiło. Kiedy na przykład oglądacie fajny film, kiedy oglądacie, czytacie fajną książkę, wtedy jesteście sobą, kiedy pozbywacie się myślenia, tego umysłu, kiedy dajecie się wciągnąć w interesującą książkę, dajecie się wciągnąć w interesujący film. Mnie tutaj pasjonuje, popatrzcie, mam aż, widzicie? Aż mam ciary, jak mówię o tym, <laughs> kurczę, widzicie? To jest właśnie to. To jest to, z czym chcę żyć i co mnie napędza, co daje mi, no kurczę, włosy na tym, z takim dreszczem życia, to jest ta rozkosz życia. Gdyby nam przy urodzeniu powiedział ktoś, już tak i mielibyśmy to z tyłu głowy, że jak właściwie z chwilą urodzenia zaczynasz umieranie, to byśmy się cieszyli tą chwilą teraźniejszą i tym, co robimy teraz. Nie przejmowalibyśmy się tym, co będzie za chwilę, jutro, pojutrze, za miesiąc. Żyli teraz, tu i teraz. Gdzie są problemy waszych dziadków, waszych, jeżeli już nie macie rodziców, tych, których już z nami nie ma. Odeszły razem z nimi. Gdzie są te problemy? Po co to wszystko nam jest potrzebne? Cieszcie się chwilą i tym, co robicie. No.